Cześć wszystkim, z tej strony Ameba, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Um, tak, um, zainstalowałam, w sumie zaczęłam, kupiłam, kupiłam Amonga. Um, ogólnie no. E, więc stwierdziłam, że czemu by w sumie nie, nie nagrać, bo, bo lubię grać w tą grę, ale jak widzicie, zaczynamy dość ciekawie jako impostorzy. Um, ogólnie to gram w tą grę od dzisiaj na komputerze, więc um, przepraszam was, jeżeli będzie, że tak powiem, nie będę, nie, nie będę grała jak nie wiadomo jaki pros, po prostu o wiele trudniej gra się na komputerze niż na telefonie, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. No i um, <clears throat> no i zobaczymy, czy wygramy tą grę. Um, tak patrzę, patrzę, chodzę. Chciałabym kogoś kilnąć, ale um, nie wiem, czy mi się to uda. Już widzę, że ciało znalezione. Proszę, grajmy. Wiecie co, um, mnie to bawi trochę, bo, um, bo ogólnie gramy na polskich czatach, a gramy w ogóle z jakimiś randomami. Załamuję czasami. Um, to um, ja po prostu, po prostu zeskipuję. Myślę, że tak będzie. W sensie, jakby wiem, ja jestem impostorem, to, to wiem, ale żeby nie było, zeskipuję. O, o, na mnie ktoś zagłosował, jak fajnie w ogóle. Świetnie. Mimo że nikogo nie zabijam, więc nie wiem skąd te podejrzenia. No nie był, no nie był. No dobra. Damy sobie, że robimy kartę. Zium, zium, zium. Tu nie wiem, co się robi. Ale chwilę postoimy. Ej, ale bym zrobiła, tak powiem, takiego ziut. Ups, to było niechcący. To było niechcący. Dobra, weźmy tu. O, znaleźli ciało. Dogadamy się? Czy może nie?
<laughs> Vitals, okej. Um, nie wiem, jak są podejrzenia. O Jezus. Ej, mój angielski. Wow. Dobra. I'm skip. Um, hello. Hi. So, <laughs> why? <laughs> Myślałam, że on pisze. Myślałam, że on pisze, że pod takim względem, że hello, że hi, że cześć. Pod takim <laughs> yellow pisał hello. No, was ejected. No. Cudownie. Fajnie, bo mam ogólnie obydwu impostorów. O, udamy sobie, że robimy sobie taski. O! Pozamykamy drzwi. E, I gasimy światło. Ty, mój drogi, kurde, czekajcie, bo ja nie, nie mogłam wziąć myszki. I no to tak, ups. Dobrze. Okej, słuchajcie, znajdziemy sobie teraz może jakąś inną, może na innej mapie w ogóle, chodźmy, nie wiem, na The Skeld. Bo w sumie dawno nie gram na tej mapie, bo jakoś mam teraz fazę właśnie na... Bo mam nadzieję, że gramy z jakimiś um, Polakami tym razem, bo um, tak jak już mówiłam, ja i mój angielski, no tym razem crewmate, spoko, niech będzie. No i tamta, a Jezu, tak szybko. Ogólnie tamta arenka była spoko. I też tak się w sumie zastanawiam, że możemy, mogę tak pomyśleć nad tym, żebyśmy grali z kimś, pod takim względem, że mogę kogoś tutaj na przykład zaprosić i będę grała z tą osobą. Um, o, szybko. Napiszmy po polsku. Najwyżej będziemy krem, myślę, że krem pink. Okej. No why? Wiecie, ja tak się staram, staram tak się ten. Jezu, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Mm. In front to of me and yellow. Jezu, piszę po jakimś arabsku. Kurde. Dobra, na nią. Dalej. Niech gość głosuje.
No, dobra, poleciało na mnie, nikt nie, mnie nikt nie podejrzewa, to, to bardzo dobrze. O, była. O, to dobrze. Okej, dużo jest tasków ogólnie. Ej, no nie wytrzymam zaraz, o co tym ludziom chodzi? Is, no, is, is yellow. Why? Why? Jezus, nie. Why? I see. He say pink. No dobra, zagłosujmy na niego. <clears throat> Yellow kill my friends. O Jezu, a uwielbiam tak, gdy ktoś gra z kimś. W sensie, dobra, ja sama tak robię, że gram z kimś i nawet jak ja jestem impostorem, to ta osoba jakby wie, że jestem impostorem i mi pomaga. Na przykład dzisiaj tak gram z moją siostrą, a moja siostra jak była impostorem, to powiedziała mi i powiedziała, żebym na nią zagłosowała, bo ona jest impostorem. Ej, chodź tu ktoś. Chodź tu ktoś. Nie, to nie. Ktoś przyjdzie może. Mhm, Okej, okay, czarny widział. Black już chciałam powiedzieć, bo tak to jest, gdy gra się z osobami z zagranicy i później trzeba pisać po angielsku. Okej, o, super. Ja tego nie umiem naprawiać, to cieszę się, że ktoś pomyślał o tym za mnie. Ojej, dalej wycięły te drzwi. Nie zabij mnie, nie zabij mnie. Dobra. Ej, śledzić mnie będą? No nie, to jest najgorsze zadanie. Ogólnie możecie napisać w komentarzu, jakiego wy zadania najbardziej nie lubicie w Amongu, bo ja nie lubię tego i nie lubię tego w reaktorze. Co? Nie, właśnie tego, co tu jest, nie lubię. Ale... A reszta jest nawet takie spoko. Na przykład jest proste. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Żółty jest chyba czysty. W sensie nie jestem pewna, bo mógł mieć kill cooldown. Ale... Kurczę, gdzie są zadania? Tu w kafeterii. Mam.
Oj, to jest najnudniejsze zadanie akurat. Jedno z najprostszych, ale najnudniejsze. No i najlepsze są te takie, co się na przykład klika raz, albo zajmują dwie sekundy. To, to jest, albo pół sekundy, to są najlepsze zadania. Dobra. E, chodźmy tutaj zrobić upload. Mhm, zróbmy upload. Co tak stoisz, co? Co tak stoisz? Okej, zróbmy sobie kable, jeszcze nawigacja i O dwa, dobra. Boże, ale jak tak szybko jest, to, to, to mega słabo nieraz to. Ciężko się gra, jak jest tak szybko. Um, ogólnie to chciałabym wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. E, bo um, tak jak mówiłam, um, chciałam, że tak powiem, zrobić nową serię na tym kanale. Jednak właśnie po świętach gdzieś tam pracowałam nad tym, tylko że jednak zrobimy to trochę inaczej. I ogólnie już zaczęłam nad tym pracować, ale po prostu zrobimy to tak, że ja, um, ja po prostu założyłam nowy kanał. W sensie nie tak, że nie rezygnuję z tego pod żadnym względem. Tu będą gry, może w przyszłości ewentualnie jakieś vlogi. Tu będzie wszystko, tylko nie to, co będzie na tamtym kanale, ponieważ um, na tamtym kanale będzie, będą, że tak powiem, filmy o rysunku, ponieważ ja rysunkiem się, że tak powiem, interesuję i, i że tak powiem, um, jest to moja pasja i chcę być też grafikiem w przyszłości, um, więc um, myślę, że taki kanał będzie fajny z takimi różnymi radami, speeddrawingami ewentualnie, um, z jakimiś testami, czymś takim. Więc jak kanał zostanie otwarty, to na pewno Was powiadomię. I na pewno... Czekajcie, chciałam... Um, Chciałam... Um, Chciałam coś napisać, coś tak myślałam. Imo... Imo... Black. Um, Okej. No tylko na mnie nic nie poszło, to dobrze. E, mam nadzieję, że dobrze wywalimy, bo jak źle, to wystarczy jeden kill i nie był. Oj, wydaje mi się co? Wydaje mi się, że to będzie cyjan. Dobra. Przepraszam za zacięcie, już jestem, to, to przepraszam. <laughs> No dobra. E, to będzie... Boże. Może purple? Kurde, nie! Ej, nie. Musimy wygłosować. Musimy wygłosować, bo jak jedna osoba umrze, w sensie jak jedną osobę zabiją, to, to od razu jest tamta spierdziela.
Ej. Kurde, już nie mogę. No kurde. Cyan. Skip. No. Nie wiem, czy dobrze to napisałam, ale ja rozumiem, że tak. Voting. Nieważne. Okej. Dobrze, mam nadzieję. Ale w sumie wiecie co? Dobrze, że moja, moja racja, ale mam nadzieję, że była. Jak dobrze, jak dobrze. No i co, moi drodzy, tym będziemy kończyć ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!